Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale w kolejnym filmie. Dzisiaj film, który chciałam zrealizować już naprawdę bardzo dawno, ale jakoś tak mi nie było po drodze, a mianowicie pokażę Wam wszystkie miejsca, gdzie można robić bara bara. Także to będzie bardzo zmysłowy film, bardzo zmysłowy odcinek. Chcę pokazać Wam wszystkie miejsca i mam nadzieję, że tak będzie i że niczego przez przypadek po prostu nie pominę. Także trzymajcie kciuki. Naszymi bohaterami będzie Bob oraz Eliza. Także nasza idealna para. Mam nadzieję, że po prostu będzie im się podobało. Więc bez zbędnego gadania przejdźmy do oglądania. Naszym pierwszym miejscem jest oczywiście łóżko, bo jest to po prostu rzecz, że tak powiem, najbardziej oklepana, najbardziej domowa. O łóżku chyba wie każdy z nas. Kolejnym miejscem, które chcę Wam właśnie pokazać, jest z gry... Go chyba piorun trzasnął! No nie! <laughs> Kolejnym miejscem, które chcę Wam pokazać właśnie do bara bara jest obserwatorium podwórkowe i jest oczywiście dostępne w grze podstawowej. Tutaj zobaczcie, mamy sobie taką rakietę, a oni sobie do niej wchodzą, lecą hen, hen tak naprawdę wysoko. No i tam właśnie sobie mogą baraszkować. Zobaczcie, widzimy ich, jak tam są jeszcze w górze. Zobaczymy, ile to im zajmie. O, no i wrócili. No i wrócili, a tutaj jeszcze w kombinezonach kosmicznych, także fajnie. Oj, Eliska nam chyba trochę prześmierdła. I tutaj mają, wiecie, klub bardzo wysokich lotów. No i oczywiście rakietę mamy w grze podstawowej również. Razem z dodatkiem Spotkajmy się otrzymaliśmy dwie nowe, duże szafy i to właśnie w nich można sobie porobić to, co trzeba. Także to są właśnie dwie te nowe szafy. Jak już jesteśmy przy dodatku Spotkajmy się, doszły tam również dwa właśnie takie krzaki, gdzie oprócz opróżnienia swojego pęcherza mamy opcję bara bara. Kolejnym miejscem, jakie chcę Wam pokazać, to są namioty. Pierwszy namiot mamy z ucieczki w plener, drugi namiot ze śnieżnej eskapady, trzeci namiot mamy również z ucieczki w plener, a ostatni z wyprawy na Batu.
I tutaj oczywiście w każdym z tych czterech namiotów pojawia się opcja bara bara. Z dodatkiem Dzień w Spa mamy możliwość bara bara właśnie w saunie. Zobaczcie sami, jak to tutaj nam wygląda. W naszej grze mamy również trzy wanny z hydromasażem. Te pierwsze dwie znajdują się w akcesoriach Perfekcyjne Patio. Ta trzecia, ostatnia została nam dana, podarowana na urodziny od Simsów, także jest to jakby w grze podstawowej i tu mamy takie właśnie trzy miejsca. No i burza jest znowu. Ja wiecie co, ja zmieniam tą pogodę co chwilę i co chwilę leję. Także już po prostu stwierdziłam, że tutaj będzie deszcz. Razem z pakietem rozgrywki wampiry dochodzi nam opcja bara bara właśnie w trumnie. I tutaj możemy sobie to zobaczyć. Ja sobie tu taką parkę zrobiłam. No i mniej więcej sobie trumna tutaj, jak widzicie, lata i mamy fioletowe serduszka oraz trochę nietoperzy. A jak już jesteśmy przy nietoperzach, jeżeli każdy z naszych wampirów już ma właśnie możliwość zmiany w nietoperza, możemy tutaj wybrać sobie taką właśnie opcję i już Wam pokazuję, jak to tutaj nam wygląda. Ojejkuś, tu chyba był jakiś lag, widzieliście to? No nieważne, ale tutaj pod postacią nietoperzy wygląda to właśnie tak. To była bardzo szybka akcja. Tutaj widzicie kochliwa ręko skrzydła. No i to by było na tyle a propos wampirów. Razem z dodatkiem psy i koty w tym nowym miasteczku właśnie z tego rozszerzenia dochodzi nam, zobaczcie, taka latarnia morska. Ona jest usytuowana na parceli w prawym dolnym rogu. Tam jest taka, zobaczcie, restauracja. Dokładnie, zobaczcie, tutaj jest ta parcela, o której mówię. No i tutaj klikamy sobie na tą właśnie latarnię i pojawiają nam się takowe dwie możliwości. O, widzicie, oni już są tutaj na górze. No i się schowali, że tak powiem. Serduszka nam tutaj skaczą dookoła i tak to wygląda. Teraz słuchajcie, udamy się tutaj do Muaplam. No i zobaczcie, jak nasi simowie sobie tutaj są, to jak przejdziemy sobie tutaj kawałek, Tu mamy, zobaczcie, taki piękny, wspaniały wodospadzik. No i tutaj, zobaczcie, nam się pojawiają takie opcje. No i oczywiście dochodzi to w wyspiarskim życiu, ponieważ jesteśmy w moim ukochanym Sulani, bo zobaczcie, jak tu jest. Przepięknie, jeszcze teraz jest tak gorąco, że najchętniej wskoczyłabym właśnie do tej wody tutaj widocznej. <laughs> Razem, zobaczcie, z dodatkiem Uniwersytet doszła nam możliwość bara bara pod prysznicem, co możemy teraz po prostu zobaczyć i obejrzeć. Wraz z dodatkiem Życie Eko doszedł nam taki wielki kosz na śmieci i mamy tutaj nurkuj w poszukiwaniu wrażeń. Powiem Wam, że generalnie trochę mnie rozbawiła taka forma, ale co w grze, to nie w życiu, co nie? <laughs> I tutaj też to śmiesznie wygląda, bo oni tutaj wpadają głową w dół, a śmietnik cały po prostu skacze. Razem z dodatkiem Śnieżna Eskapada możemy to zrobić w gorącym źródle i tutaj zobaczcie, po prostu ludzie opuszczają to miejsce. Akurat mam tu tylko jednego małego chłopca. No i zobaczcie, oni sobie tutaj w tym gorącym źródle baraszkują. Tak to wygląda. Gdy nasi simowie wspinają się na górę Komorebi, mijają właśnie takie jaskinie i tam również mogą się właśnie udać. Znowu tutaj mamy nietoperze, mamy tutaj serduszka, jest romantycznie i sportowo. Kiedy przychodzi jesień, nasi simowie mogą sobie grabić liście. Oczywiście dodatek 4 pory roku. Nie wiem, dlaczego on się rozebrał. Nie mam pojęcia, dlaczego <laughs> tak to się stało. I jak zobaczcie, tutaj te liście będą zagrabione i powstaje nam taka dosyć duża kubka. No to możemy sobie do nich wskoczyć, więc to jest taka jesienna wersja. <laughs> No i jeszcze jest możliwość bara bara z kosmitami razem z dodatkiem Witaj w pracy. Próbowałam to nagrać, niestety nie udało mi się to, więc nie mam tego uwiecznionego, ale Witaj w pracy takowa możliwość się pojawia i to w tym odcinku będzie tak naprawdę na tyle. Mam nadzieję, że nie pominęłam niczego i że uwzględniłam tu rzeczywiście wszystkie miejsca. Jeżeli tak nie jest, to piszcie w komentarzu, może po prostu ja nawet tego nie byłam świadoma. Więc ja Wam dziękuję za oglądanie. Możecie napisać w komentarzu, z jakich miejsc najchętniej korzystacie oczywiście w grze. I zachęcam do zostawienia subskrypcji, do zostawienia łapeczki w górę. Ja się z Wami żegnam. Cześć!